Spały sobie krasnale całą zimę długą, znużone wielce, w swojej dziupli po wiewiórce na mchowej pościeli. Nóżki w czerwonych bamboszach podwinęły pod siebie i czekały, aż słonko wiosenne na dobre się rozzłoci na niebie, aż nagle któregoś dnia w południe ktoś im sen przerywa.
Stuk, puk, stuk, puk.
Kto tam?
To ja, wiewiórki córka z leśnego podwórka. Moja mama nie miała czasu przyjść sama, więc mnie przysłała do pana Krasnala, żeby pan przyszedł do mamy w ważnym interesie. Mieszkamy opodal w bajkowym lesie.
Owszem, pójdę, ale nie inaczej, póki się z wiosną nie zobaczę. Nie będę się przy byle pogodzie spieszył, taka moja zasada, przyjdź kiedy indziej, trudna sprawa.
Ależ proszę pana, przecież pąki widać na głogu, a na suchej trawce słońce cudnie świeci, a baśniowe dzieci szukają bazi nad rzeką, już wiosna niedaleko.
Ależ gdzie tam? Ależ gdzie tam? Gdzież tam?
Stuk, puk, stuk, puk.
Kto tam?
To ja, niedźwiadek z leśnego podwórka. Mama prosi, żeby pan przyszedł w ważnym interesie do naszej kawry w bajkowym lesie.
Spotkałam wiosnę, wieńcem oplotła mi zaraz ręce. We włosy wplotła mi zioła i trawy, co rosną dookoła. W oczy rzuciła stokrotki pod nogi, bystre strumienia, czekając, i ja w szumną wiosnę się przemienię. Wzięłam ze sobą starszego brata, wielkiego maga, który w czynieniu wiosny wiośnie chce pomagać.
Zaczaruję las dookoła, kwitnąć będą kwiaty, zioła. Ptaki będą głośno śpiewały, w gniazdach będą małe ptaszki ćwierkały. Czary mary, biała ściana, stare graty, niech zima zrzuci swoje śnieżne szaty.
Jakże to, wielki magu, ty o zdanie mnie nie pytasz? Wiosnę w lasku chcesz przywitać? Jam królowa śniegu. Ja śnieg i mróz posyłam, rzeki lodem kuję. Wiośnie nie popuszczę, wiośnie nie daruję.
Odejdź, proszę, po dobroci.
Nie odejdę, moi złoci.
Moje czary cię odmienią. Czary mary, biała ściana, stare graty, niech królowa śniegu zrzuci swoje śnieżne szaty.
Nie, nie, nie na długo się żegnamy. Późną jesienią znowu się spotkamy.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek to ja, zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek to ja, zwę się tak. W tym lesie bajkowym mój świat, mój świat. Nie psocę, nie kłamę, a mam 10 lat. Nie znam troski, śpiewam pioski, kocham każdy kwiat. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja. Stuk puk, stuk puk.
A kto tam znowu?
Niech pan krasnal łaskawie w pościeli się nie kurczy i pójdzie ze mną do mej babci w ważnym interesie. Toć już wiosna od dawna błąka się po lesie.
Wpierw się do wyjścia nie przymuszę, zanim nie zabrzmią fujarki pastusze, zanim nie usłyszę śpiewu skowronka, klekotu bociana, co się tu przybłąka.
Słyszy pan śpiewanie? Niech pan krasnal wstanie. A wstaję, wstaję, wstawajcie, krasnale. Wstajemy, wstajemy, prędko, prześliczna panienko. Razem wiosny poszukamy i ładnie zaśpiewamy.
Przyszła wiosna, hopsasa, zieloniutka, da, da, da. Hejże wiosno, hej wiosenko, jak przywitać cię, panienko, hejże wiosno zielona. Hejże wiosno, hej wiosenko, jak przywitać cię, panienko, hejże wiosno zielona. Zieloniutka panienko, kolorowa sukienko, kwiatów pełno dookoła, żabki grają, bzyczy pszczoła, hejże wiosno zielona. Kwiatów pełno dookoła, żabki grają, bzyczy pszczoła, hejże wiosno zielona. Pani wiosno kochana, chcemy ujrzeć bociana, co klekocze na kominie, bo upiękniasko rodzinie, hejże wiosno zielona. Co klekocze na kominie, bo upiękniasko rodzinie, hejże wiosno zielona.
Wiosenko, nie bądź taka, przybądź do mnie, nieboraka. Niemżem cię zobaczę, panienko wiosenko, w konwaliowych sasankowych sukienkach.
Jestem tu, krasnalku, jestem tu, każę świecić słonku, słonko świeci, każę śpiewać ptakom, ptaki śpiewają. Słyszysz je, krasnalku, w czerwonym kubraku? Będziesz mógł teraz po lesie chodzić, nieboraku, i szukać przyjaciół, którzy w lesie mieszkają. Niech i oni z tobą wiosnę powitają.
O, kogo moje piękne oczy widzą! Kopciuszku, Kopciuszku, kochany, ziewasz o tej porze? Jesteś niewyspany?
Wyspałam się znakomicie, ale jakiś hałas budził mnie o świcie. To chyba wy i wasze śpiewanie. Ale cieszę się ogromnie. Czy jakiś ważny interes macie do mnie?
Wiosna, wiosna, cudowna panienka, przyszła już zza morza. Idziemy jej szukać. Chodź z nami, będziemy w każdy zakątek zaglądać i pukać.
Świetnie! Pójdę z wami. Zachwycać się będę pierwszymi kwiatami. Liliowym krokusem, różową stokrotką, prześliczną sasanką i na wierzbie puszystą kotką.
Już wiosna wokół rozkwita, zieleni wkoło się świat i radość serca przenika, gdy razem tańczymy w takt. To walczyk wiosenny, to walczyk zielony, to walczyk radosny jak my. To walczyk słoneczny, to walczyk serdeczny, to walczyk na raz, dwa, trzy. Już kwiaty tańczą walczyka, drzewa kłaniają się w pas, a ptaki proszą do tańca i niebo, i łąkę, i nas. To walczyk wiosenny, to walczyk zielony, to walczyk radosny jak my. To walczyk słoneczny, to walczyk serdeczny, to walczyk na raz, dwa, trzy.
Hej, hej, kto tak hałasuje? Cały urok bajkowego lasu psuje.
Przepraszam was bardzo, ale tak się cieszymy. Wiosny szukać się spieszymy. Ale co wy tutaj robicie, Jasi i Małgosiu?
Bo to właśnie koniec zimy, niebo jasne, piękny czas. Poprosiłem Małgorzatkę na spacerek tu w ten las.
Wzięłam ze sobą dwa koszyczki, na krokusy, na śnieżyczki. Może zerwę kilka z nich.
Ale siostro ma kochana, kwiatki nie są do zrywania, ale tylko do wąchania.
Tak. Tak, to prawda, miły Jasiu, ale mało mamy czasu. Chodźmy słuchać tej piosenki, co się w lasku naszym kręci.
Ach, co to znaczy? Przed nami domek, niby pałacyk.
Z liści ściany, z bazi drzwiczki, kaczeńcowe okienniczki.
Płot żonkili, próg z migdałków, zjedzmy sobie po kawałku.
Chatka śliczna, chatka słodka, zerwę sobie kwiatka z płotka.
Zerwę ja też dachu kawał, jak zabawa, to zabawa. Ach, coś z chatki wypada.
W ręku trzyma dwa kije, pewno nas tu pobije.
W ręku owszem, mam dwa kije, ale nikt was tu nie zbije. Jednak są to rzeczy niesłychane, by tak niszczyć moją ścianę. Czy to dzieciom wpada płot żonkili objadać? Zamknę was na trzy spusty, na trzy klucze. Ja was szanować, przyrodę nauczę. Tu łopata, tam nasiona, proszę zasiać na zagonach i podlewać je czasami, będą ślicznymi kwiatkami.
Piękna panienko wiosenko, bardzo cię przepraszamy. Od dziś o naszą przyrodę wszyscy zadbamy.
Przyrzekamy!
Dobrze, dobrze, moje dzieci, słonko w górze świeci, a w kąciku w mojej chatce w kolorowej stoi szmatce słomiana kukła, panna Marzanna. Jeśli za wiosną bardzo tęsknicie, to do ogniska ją wrzucić musicie. Nie do rzeki, by się woda nie zmieniła w ścieki.
Ruszamy gromadą, wesołym skupiskiem. Będziemy Marzannę palić nad ogniskiem. Radują się drzewa, weselą się domy. Niesiemy Marzannę, chochoła ze słomy. Wsadzimy do ognia niedobrą boginię. Niech prędko, prędziutko zła zima przeminie.
Przyszłam, przyszłam z daleka, do waszych okien kołaczę. Chcę, żeby się wszyscy śmiali, niech żadne dziecko nie płacze. Chcę, żeby dzieciom nie marzły ręce, twarze i nogi, żeby słońce tu przyszło, żeby weszło w domach progi. Niech się dzieci opalą, jak małe cyganięta, Niech kwitną kwiaty w ogrodzie, niech w polu kwitnie mięta, niech niebem chodzi słońce i niech zakwitną sady, niechaj nie będzie już nigdzie dzieci smutnych i bladych.
Wiosna zna bardzo piękne zwyczaje, rozdaje kwiaty, gdy rano wstaje. Kwiaty dla słonka i dla skowronka, dla wróbli w parku i dla jelonka. A gdy wiatr wschodni zacznie swe harce, biały przebiśnieg zaczyna tańczyć. Tra la la la, tra la la li, jak pięknie tańczyć walca na trzy. Tra la la la, tra la la li, jak pięknie tańczyć walca na trzy. Wszyscy